Siemanko YouTube, dzień dobry, słuchajcie, no jesteśmy rozpieszczani, jeżeli chodzi o gry strategiczne. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku szykuje się tyle premier, że głowa mała. Mało szukać, Cywilizacja siedem, lada moment, Heroes of Might and Magic Olden Era, yy, nie wiem, czerwiec, mamy w drugim kwartale dostać wersję w Early Accessie. Yy, nowy Commandos nawet niech będzie, Tempest Rising z R T S-ów, Anno Pax Romana tutaj tuż za rogiem jest i jeszcze dzisiaj ogłosili nową część Endless Legend, czyli Endless Legend dwa. Wypuszczony właśnie został trailer, który razem wspólnie sobie obejrzymy. Ja tego jeszcze nie oglądałem, to jest świeżutkie dla mnie. Jedziemy.
I am many things. I have been many things.
Na-, napisy wyłączymy. No.
God. Legend.
Dust.
Part
Prisoner.
Fajny, fajny lektor wzięty.
of this blue Eden. But the jailers have fled, leaving the oceans
Uuu, uuu. No, powiem wam, że wygląda to, kurde, w porównaniu do jedynki zajebiście. Porównywalnie nawet nie wiem, czy nie ładniej przypadkiem o Age of Wonders cztery. Jak tak się tutaj teraz przyjrzę na to. No, ciekawe, czy też regiony będą tak jak w jedynce.
and their secrets to those who walk the land.
Destroyers.
Then came the light supposed to end this torment.
Fajna muzyczka też dobrana jest. Centaury jakieś, no. Sztorm? Dynamiczna pogoda? Ty, bez kitu.
But where,
Bez kitu, po-, czekaj, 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 czekaj. Bez kitu, te drzewa tutaj, patrzcie, one się, one tu wyrastają. Jak się zmienia, zmienia klimat.
but where everyone would have seen a threat in the cataclysmic tidefalls, those cunning explorers saw an opportunity to expand their empire.
O, nawet, nawet tutaj. O, te, te robale z jedynki tarasa. To pamiętam. No, ale fajne.
Led,
Czekajcie, no, muszę zapauzować. Muszę, czerwie z Duny normalnie.
led by their desire to quench their thirst for power, they'll eventually get to me.
Ale muza zajebiście dobrana.
To free me. To murder me.
They are strong, yes, but are they strong enough to face my
Wrath.
endless power?
Endless Legend dwa. O gościu. Fajnie.
Świetnie, czekajcie, przeanalizujmy sobie gdzieś niektóre te momenty. Czyli pierwszy moment mieliśmy tutaj, jak się zmienia ze sztormu jakiegoś w słoneczko, dajmy na to słoneczną pogodę, wyrastają, wyrastają te drzewka.
But, but where everyone would have seen a threat in the cataclysmic tidefalls, those cunning explorers,
Tutaj też było pokazane, jak się zmienia nagle na zimę. Nie, ale bardziej mnie interesuje tutaj tam zalążek walki, ale walka w tej grze nigdy nie wiodła pierwszych skrzypiec. Tutaj to jest też bardzo fajnie zrobione.
led by their desire.
Kurde, strasznie krótkie te kadry dali. Aj, no nie mogę trafić. No ładnie, ładnie to wygląda. To Dune vibe, nie? Z tym czerwiem dla mnie. To, to, to jest ta wiocha tych robali całych, co w jedynce też byli. Czekajcie, gdzie było to miasto pierwsze? O tutaj. Tutaj nie, no tu świetnie wygląda graficznie, naprawdę, no postęp jest niesamowity, jeżeli chodzi przeskok z jedynki do, do dwójki, no ale to ile lat minęło, nie? dziesięć lat. dziesięć lat od jedynki, może nawet jedenaście, no to już najwyższy czas, to nie mogą sobie pozwolić, żeby stać w miejscu i szczerze wam powiem, że Endless Legend to jest moja ulubiona gra studia Amplitude i moim zdaniem osobiście oni nie powinni właśnie odbiegać od tego, w sensie, bo Endless Legend był, jest cztery X-em, ma swoje tam delikatne mankamenty, które mi nie odpowiadają, typu no nie jestem fanem regionów, ale akurat w Endless Legend powiedzmy, że jest ok. Mam jeszcze Endless Space'a, w ogóle od Endless Space'a oni zaczęli y, tworzyć gry w y, cztery X-y, w sensie, tylko że tamta jest w kosmosie, ale takim konkurentem w cudzysłowie to nie właśnie konkurent. Yy, Civki, no to był ten Endless Legend i to było fajnie, bo mieliśmy alternatywę, my jako konsumenci, jako gracze, żeby sobie pograć po prostu w cztery X, ale już takiego bardziej fantasy, nie? Zresztą i to jest fantasy, no to też co ja mówię, nie to, że bardziej fantasy, tylko w, centralnie w cztery X fantasy i to nawet nie konkurowało z Age of Wonders, szczerze mówiąc. Yy, Z niczym to nawet nie musiało konkurować, bo mogliście sobie pograć w Civkę, jak mieliście ochotę sobie poprowadzić cywilizację od starożytności do przyszłości, albo zagrać sobie w dosyć oryginalnego, z oryginalnymi rozwiązaniami Endless Legend y, jedyneczkę, nie? Z tymi unikalnymi frakcjami. Tam tylko ten system budowania jest taki, no dla tego studia już optymalny. Jak graliście w Humankinda, a być może nawet i w Endless Legend, no to będziecie wiedzieli, y, o czym, o czym mówię. I nie powinni odbiegać moim zdaniem, nie powinni robić gry typu Humankind, żeby konkurować bezpośrednio z Civką i spróbować ich zdetronizować, tylko właśnie skupić się na cztery X swoim własnym, tak jak to zrobił na przykład Zefon. Bo miejsce na cztery X jak najbardziej jest. To nie trzeba robić cztery X i bach, trzeba, wiecie, zdetronizować lidera. Tak samo uważam zresztą o X COMie. Wcale nie musi być to gra, wiecie, jeśli chodzi o X COMa, żeby zdetronizować X COMa, który też jest Firaxisu, nie?
De facto. Wiecie, co zrobimy? Żeby dać lepszy kontrast tego wszystkiego i porównać sobie do tego, co widzieliśmy tutaj, przypomnijmy sobie, przypomnijmy sobie jedynkę. Ja za momencik do was wrócę, uruchomię jedynkę, odpalę tam mapkę i zaraz się dosłownie widzimy i sobie dalej na ten temat trochę yy, porozmawiamy. Dobra, jesteśmy już w grze, jakieś tam losowe ustawienia dałem, nic w niczym się nie bawiłem, wybrałem tylko sobie yy, te smoki, nie? Drak- drakonów. I teraz, jak możecie zauważyć, mapka już wtedy wyglądała dosyć specyficznie, w sensie pod tym kątem bardzo ładnym, estetycznym, artystycznym aspekcie. Miała swoje tam gdzieś też jakieś mankamenciki, ale ogólnie gierka sztos, yy, wizualnie super, gameplayowo. Także to, co tutaj było takie dosyć oryginalne, no to każda frakcja miała swojego bohatera, którego mogliście rozwijać, drzewko umiejętności. Ono było trochę takie ubogie, powiedzmy sobie szczerze, bo te drzewka były bardzo podobne. Mam nadzieję, że ten system zostanie usprawniony dosyć mocno. Coś na zasadzie Age of Wonders cztery lub nawet i lepszy, bo w Age'u, znaczy w A O W, no to, to, to jest no, lata świetlne, powiedzmy, według mnie oczywiście, nie? Ale fajnie było też, że ekwipunek naszego bohatera i autentycznie itemy, które zdobywaliśmy, też wpływał na statystyki i na siłę tejże jednostki. To, co bym chciał w dwójce zobaczyć, no to właśnie, że wygląd naszego bohatera się zmienia w zależności od itemu, jaki mu założymy. No w jedynce tego nie było, ale no, no nie szkodzi, trudno. Dalej, co my tutaj mieliśmy? Mogliśmy chyba też nasze jednostki militarne sobie upgrade'ować i uzbrajać je w jakieś tam też przedmioty, przez co one stawały się automatycznie też silniejsze, nie? Ten system to pewnie kojarzycie też z tego, z Humankinda. Jeżeli nie graliście, powtarzam się, w Endless Legend, tylko w Humankinda, to jest dla tego studia dosyć yy, specyficzne, to jest, nie wiem, czy to jest dobre słowo, oryginalne, nie, nie, nie specyficzne, nie oryginalne, znaczy może i oryginalne. Oni mają tę tendencję, że oni sobie właśnie dają żarcie, produkcję, kasę, naukę, zaznaczają sobie w ten sam sposób i pola tam dają y, różne wartości. No można powiedzieć, że jak to w cztery X, ale jak zobaczycie sobie Endless Space'a, zobaczycie potem Endless Legend i Humankinda, to będziecie wiedzieli, o co mi już chodzi, nie? Że to jest bardzo do siebie po prostu y, podobne. Chciałbym też zobaczyć bardziej rozwinięte walki, no bo jeżeli ko- dla kogoś nudne były walki w Age of Wonders cztery na przykład, to tutaj <laughs> no, no to tutaj jest jeszcze gorzej, nie? Tutaj walki są na zasadzie, że macie sobie armię, klikacie swoją jednostkę, która ma zaatakować wrogą jednostkę, wydajecie najpierw rozkazy, a potem to jest jakby execute, egzekwowane, w sensie wykonywane są te, te, te czynności, te ataki. I jest to takie bardzo, bardzo dziwne. Fajne jest to, to też jest w Humankindzie, w sumie to jest plus Humankinda też, Że jak macie sobie oddział, który sobie gdzieś tam sobie drepcze, dajecie atak, no to pole tutaj, na którym, które widzicie, no to autentycznie na tym obszarze się toczy walka, macie tylko wyznaczony wtedy specjalny obszar, y, do tejże, do tejże potyczki. Dalej drzewko technologii, no bo tutaj technologie to też one były bardzo podobne do siebie, gdzieś tam któraś frakcja miała coś, jakąś jedną technologię specjalną, gdzieś miała coś w innym miejscu, czegoś nie mogła sobie zbadać i to by było tyle, nie? One były za, za mało zróżnicowane jak na mój, jak na mój taste, jak na mój gust, więc to, no ale tutaj to nawet nie ma nawet co, o czym mówić, oni raczej na pewno, skoro to minęło tyle lat, to już będzie druga część, to to wszystko zostanie usprawnione. Niemniej, kurde, mega, mega informacja. Ja osobiście Endless Legend dopisuję do listy gier, w które będę chciał na sto procent w dwa tysiące dwudziestym piątym roku zagrać oraz zrobić z tego parę materiałów. Powiem więcej, jeżeli jakieś nowości, nowe informacje odnośnie Endlessa dwójki będą się pojawiać, to też postaram się z tego zrobić odpowiedni materiał. A tymczasem dzisiaj to tyle. Jeżeli się podobało, standardowo kciuk lub łapka w górę, chociaż to jest to samo, komentarz na zasięgu również mile widziany, subskrypcja, jeżeli tego jeszcze nie robicie, żeby ten kanał był tak duży jak inne tego typu kanały i widzimy się w kolejnych materiałach. Trzymajcie się ciepło, na razie, cześć.